Wspomnienie świętego Leona Wielkiego. Święty Leon Wielki urodził się około 4 września 390 roku we włoskim mieście Tusków. W zamożnej i pobożnej rodzinie. Już od najmłodszych lat przejawiał wyjątkową inteligencję, głęboką wiarę i miłość do Kościoła. Został wybrany papieżem w roku 440, w czasach pełnych wyzwań politycznych i religijnych. Jako papież Leon Wielki był znany ze swej wielkiej mądrości, odwagi i zdolności do mediacji. W czasach jego pontyfikatu Kościół stawał w obliczu wielu niebezpieczeństw, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Szczególnie znane jest jego spotkanie z wojskami Hunów pod wodzą Attyli w czwartej dekadzie V wieku. Historia głosi, że święty Leon osobiście wyszedł naprzeciw najeźdźcom, modląc się i przemawiając do Attyli, co miało doprowadzić do odstąpienia Hunów od rzymskich terenów. To wydarzenie uczyniło go symbolem odwagi i duchowego przywództwa. Leon Wielki był również wybitnym teologiem. Jego nauczanie i pisma, w tym liczne kazania, listy i traktaty dogmatyczne, przyczyniły się do umocnienia wiary chrześcijańskiej i wyjaśnienia tajemnic Trójcy Świętej oraz wcielenia Chrystusa. Jest jednym z czterech papieży uznanych za doktorów Kościoła, co podkreśla jego niezwykłe zasługi w nauce i głoszeniu Ewangelii. Święty Leon zmarł 10 listopada roku 461 po długim, owocnym pontyfikacie, który trwał niemal 21 lat. Jego dziedzictwo przetrwało w liturgii, pismach i w pamięci Kościoła jako przykład mądrości, odwagi, miłości do Boga i ludzi oraz niezachwianej wiary w trudnych czasach. Jego wspomnienie obchodzimy właśnie 10 listopada, dzień, w którym Kościół katolicki zachęca do refleksji nad jego nauką, przykładem życia w wierze oraz odwadze w obronie Kościoła.